Skazani przez wszystkich na porażkę mogą zagrać bez presji, choć nogi na pewno nie odstawią. Czy Węgrom uda się wyszarpać choćby jeden punkt? Pięć lat temu też startowali z pozycji Kopciuszka, wracając na Euro po czterdziestu czterech latach, a wygrali grupę z przyszłym mistrzem Europy Portugalią, dbając przy tym o dobre widowisko i remisując trzy do trzech. Taki sam wynik Węgrzy zanotowali w starciu eliminacji Mistrzostw Świata z Polską w debiucie Paulo Sousy, którego zaskoczyli zwłaszcza w pierwszej połowie. Selekcjonerem jest pięćdziesięciosześcioletni Marco Rossi, który nie przegrał z drużyną narodową żadnego z ostatnich jedenastu spotkań. Na Euro skład zacznie od dwóch filarów reprezentacji grających na co dzień w jednym klubie. Gulacsi jest podstawowym golkiperem wicemistrzów Niemiec. W R B Lipsk gra również, choć nieco rzadziej, Willi Orban. Polscy kibice znają z pewnością Lovrencsicsa, trzydziestodwulatka grającego w przeszłości w Lechu Poznań. W meczu z Polską z dobrej strony pokazał się Kleinheisler, który w węgierskiej drużynie zasiada na tak zwanej kierownicy. Największą bolączką jest oczywiście brak największej gwiazdy, kontuzjowanego Szoboszlaja. Grę ofensywną na swoje barki spróbuje wziąć kapitan Szalai, ale w tym sezonie strzelił tylko jedną bramkę w Bundeslidze. Być może skuteczniejszy byłby Nikolic, ale mimo wciąż dobrej formy strzeleckiej w lidze i dwóch dających zwycięstwo bramek z Andorą w eliminacjach do Mistrzostw Świata, w próbie generalnej przed Euro nie podniósł się z ławki. Rossi preferuje ustawienie trzy pięć dwa. W tak trudnej grupie raczej nie będzie ryzykował i postawi na proste środki, które mogą dać Węgrom szansę na sprawienie niespodzianki. Jedno jest pewne, najczęściej faulująca w całych eliminacjach drużyna Węgier nie odstawi nogi i nie położy się przed wyżej notowanymi rywalami. Aktualni mistrzowie Europy wydają się być w jeszcze lepszej formie niż na poprzednim turnieju. I być może niezbyt martwi ich tak silny skład grupy, bo przecież przed pięcioma laty zakończyli tę fazę turnieju na trzecim miejscu, a ostatecznie i tak sięgnęli po tytuł. Portugalia jest w dobrej formie. W ostatnich piętnastu meczach przegrała tylko z mistrzami świata i to tylko jeden do zera. Rozgromienie Izraela tuż przed Euro na pewno poprawiło nastroje kibicom z Półwyspu Iberyjskiego. Do obrony tytułu Portugalczyków poprowadzi ten, który ostatnio, można powiedzieć, że do spółki z Ronaldo, sięgnął po trofeum, czyli Fernando Santos. Ciekawe, na kogo postawi między słupkami. Rui Patricio i Rui Silva zagrali po dziewięćdziesiąt minut w ostatnich sparingach. Ciekawa rywalizacja jest również na stoperze. Doświadczony Pepe, mistrz Francji Jose Fonte i najlepszy piłkarz Premier League Ruben Dias. Na bokach prawdopodobnie zobaczymy Cancelo i Guerreiro. W środku jest Danilo, Neves czy Carvalho, ale największy tłok wielkich gwiazd jest ciut wyżej. Bruno Fernandes genialnie odmienił Manchester United. Joao Felix to złote dziecko portugalskiej piłki już jakiś czas temu warte sto dwadzieścia sześć milionów euro. Bernardo Silva grał w finale Ligi Mistrzów. Diogo Jota świetnie wprowadził się do Liverpoolu.
Andre Silva w Bundeslidze strzelił aż dwadzieścia osiem bramek. Pewniakiem w zasadzie jest tylko kapitan Cristiano Ronaldo. Trochę szkoda, że Santos decyduje się na system z dwoma defensywnymi pomocnikami, ale przecież ktoś musi nosić fortepian, by w ataku ktoś na nim grał. Portugalska melodia na tym turnieju z tak szeroką i dobrą ławką, z tyloma alternatywami, dającymi tak wiele opcji, może zabrzmieć tak dobrze jak we Francji. Nasyceni mistrzostwem świata, ale podrażnieni porażką w ostatnim finale na Euro. Jak na turnieju zaprezentuje się jego faworyt? Kiedy Francuzi ostatnio zostawali najlepszą reprezentacją świata, tytuł poprawili dwa lata później, zdobywając Mistrzostwo Europy. To pokolenie piłkarzy z pewnością stać na to, by historia zatoczyła koło. Na przestrzeni ostatnich dwóch lat przegrali tylko raz. Trzy razy zremisowali, a szesnaście razy wygrali. Awansowali na Euro z pierwszego miejsca. Trener Didier Deschamps pamięta, jak to jest wygrać Euro tuż po mundialu. Podobnej sztuki będzie chciał dokonać z drużyną, którą prowadzi od wielu lat. Selekcjoner dba o to, by nawet mistrzowie świata nie spoczęli na laurach, dlatego ciągle pompuje w zespół świeżą krew, także godząc się z doświadczonymi gwiazdorami. Lloris jest kapitanem i pewniakiem w bramce. Na pozostałych pozycjach jest tylu dobrych piłkarzy, że o takie miano znacznie trudniej. W zasadzie wystarczy wymienić same nazwiska. Varane, Kimpembe, Hernandez, Pavard, Kante, Pogba, Mbappe, Griezmann, no i wreszcie Benzema, który przeżywa drugą młodość. Po genialnym sezonie w Realu po prostu musiał wrócić do tej kadry. Zagrał z Bułgarią, choć szedł z lekkim urazem. Francja zagrała wtedy cztery trzy trzy z obrońcami Bayernu na bokach i bohaterem finału Ligi Mistrzów Kante w środku pola. Potrafią zamknąć rywala blisko pola karnego i grać nawet dwa cztery trzy jeden. Francja jest bardzo silna, może walczyć o złoto, ba. Jej ławka mogłaby śmiało zagrać w finale, a zespół niepowołany przez Deschampsa bić się o medal. Pamiętać jednak trzeba, że nazwiska w piłce same nie grają, nawet te mistrzów świata. Zawsze mocni, ale w tak mocnej grupie wiele osób skupia się głównie na ich bolączkach, a nie na atutach. I jednych i drugich nie brakuje. Niemcy nie tylko dzięki swoim piłkarzom, ale też bardzo bogatej historii z urzędu stawali się zawsze faworytem wielkiej imprezy. Teraz jednak z formą nie jest tak dobrze, jak do nas tego Die Mannschaft przyzwyczaili przez lata. siedem jeden w ostatnim meczu z Łotwą na pewno nie sprawiło, że kibice zapomnieli o porażce z Macedonią czy laniu od Hiszpanów. Trener Joachim Löw dysponuje jednak tak zwaną drużyną turniejową, no i chciałby sprostać temu, by dobrze spuentować swoją erę w reprezentacji Niemiec. Po Euro zastąpić ma go Hansi Flick. W bramce wybór ułatwiła mu nieobecność Ter Stegena, a także kosmiczna forma Neuera. Na swój ostatni turniej z kadrą Löw zabrał piłkarzy również tych, którym podziękował po ostatnim mundialu, jak chociażby Hummels, który ostatnio stworzył trio stoperów z Rüdigerem i Ginterem. Do kadry wrócił też Thomas Müller. W linii pomocy grają Kroos, Gundogan czy Kimmich.
Jest duet triumfatorów Ligi Mistrzów, czyli Havertz z Wernerem, a także skrzydłowi Bayernu Sané i Gnabry. Ostatnio Löw zdecydował się na wariant z trójką defensorów. Rywali zaskoczyć ma rotacja trójki napastników, z których żaden nie jest typową dziewiątką. Siłą Niemiec jest środek pola, co widać chociażby w odsetku celnych podań. Dokładnie dziewięćdziesiąt jeden procent zagrań dochodziło do partnera, to najwyższy wynik ze wszystkich drużyn w eliminacjach. Czy przełoży się to na końcowy sukces na Mistrzostwach Europy?